Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Ceny ropy i benzyny w Norwegii nie będą mniejsze. Pomimo tego, że jeszcze w marcu przy cenie dwadzieścia sześć koron za litr norweski rząd zapowiadał, że jeżeli ceny dalej będą rosły, to powstrzyma je niczym szewczyk dratewka złego smoka. Rząd wydał oświadczenie, że na razie żadnych cięć opłat nałożonych na paliwo nie przewiduje. Pomimo tego, że w zeszłym tygodniu opowiadałem o tym, że Norweska Federacja Samochodowa wystosowała do norweskiego rządu apel, aby właśnie te ceny między innymi obniżyć o podatek paliwowy. Na razie nie, może sprawie przyjrzą się na jesieni. Także na razie nie pozostaje nam nic innego, jak obstawiać, kiedy litr przebije trzydzieści koron. A ja ze swojej strony polecam oczywiście letni rowerowy wyjazd. Ale są też dobre informacje, ponieważ coraz wyraźniejszy staje się koniec budowy gazociągu Baltic Pipe. Najdłuższy lądowy odcinek został oddany przed czasem i teraz do wykonania pozostają jedynie testy techniczne. Całość końca budowy przewidziana jest na pierwszego października, ale jako że wszystko idzie szybciej i czas jest, powiedzmy sobie szczerze, dosyć trudny, to być może uda się tą budowę oddać szybciej. Według danych podanych przez Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego w Norwegii w ubiegłym roku z powodu nadużywania i spożywania alkoholu zmarło trzysta siedemdziesiąt jeden osób. Jest to zdecydowanie więcej niż w latach poprzednich. Według ekspertów ta rosnąca liczba osób, które umierają z powodu spożywania alkoholu, wynika między innymi z covidowego i pandemicznego zamknięcia. Jako że osoby przed pandemią piły, to w trakcie pandemii, kiedy miały ograniczone kontakty społeczne i były one utrudnione, piły jeszcze więcej. No a dzisiaj nasza niezastąpiona redaktor pani Monika przygotowała artykuł, w którym rzetelnie odpowiada na wszystkie zadawane pytania dotyczące feriepenger, czyli dodatku urlopowego. Artykuł jest przejrzysty, ale dokładny. Artykuł jest zwięzły, ale rzetelny. Oczywiście zapraszam. W weekend w Bergen doszło do podpalenia. Jak wykazało śledztwo, podpi- w weekend w Bergen doszło do podpalenia. Jak wykazało śledztwo, podpalaczem była Śnieżka i jej kula. Podpalacze skupili na sobie uwagę słońca, które to skupiło się w szklanej kuli jak w soczewce i zaczęło palić wszystko dookoła. Jednak Śnieżce nie postawiono oficjalnych zarzutów, jako że celebryci w Norwegii są poza prawem. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.